No i tu mamy opisaną, jak wygląda ta synteza oczywiście. Halogenki alkilów reagują z sodem zgodnie z poniższym schematem. No tak, tutaj mamy schemat. Bezwodnym w podwyższonej temperaturze, jeżeli do reakcji zastosujemy, otrzymano takie coś, prawda? No to możemy sobie napisać tutaj tą reakcję, czyli musielibyśmy mieć przecięty, tak powiedzmy, w pół tutaj. Troszeczkę mylnie czasem mówicie o tym, że jest to klonowanie. To nie jest prawda, nie jest to klonowanie, bardziej, bardziej takich dwóch cząsteczek. Właśnie miejscem, e, miejscem właśnie tutaj przyczepienia tych naszych e, jodów, czyli tym węglem będą się ze sobą łączyły tutaj. No i właśnie dzięki temu, że tak się stanie, no to będziemy mieli zgodnie z tym, co napisałem, właśnie ten związek, który tutaj mieliśmy jako produkt. Tak. I ta druga część, czyli z tego łańcucha. No i oczywiście pamiętajmy, żeby dobrać tutaj współczynniki. No to już nie będę dobierał żadnych tej dwójki, no bo wpisałem dwie te drobiny oddzielnie, także nie muszę tutaj tego robić, prawda? No i tak właśnie to wygląda, czyli bardziej traktowałbym to na waszym miejscu jako, no zresztą tak na pewno jest napisane w podręczniku, a to jest bardziej łączenie się łańcuchów właśnie miejscem przyczepienia się części halogenowej. No tak, w takim przypadku wygląda klonowanie, tak? Natomiast no może to być, mogą tu być dwa różne, prawda? I, i wtedy, żebyście nie pomylili, jaki będzie produkt. Tam mamy podać nazwę tego związku, wzór grupowy, no to myślę, że mogę sobie wziąć spokojnie tutaj i wstawić ten właśnie wzór. No i tutaj musimy systematyczną nazwę podać, czyli zgodnie z procedurą. Może sobie tak zrobię, najpierw zmniejszę trochę te litery. No i zgodnie z procedurą, czyli co, numerujemy łańcuch węglowy, czyli to miało nazwę dwa jodo, no, dwa jodo propan. No, przy drugim atomie węgla mamy podstawiony jod, tak naprawdę dwa jodopropan. Mieszanina dwa jodobutanu.
Podwyższonej temperaturze i miały powstawać różne oczywiście, czyli tutaj będzie następowało, e, no tak, powstanie nam, może zrobimy sobie jakoś tak, to się jakoś tu zmieszcza, czyli tak, na pewno jednym z produktów byłby taki, trzy, cztery, no i oczywiście jak to przy tych reakcjach mógłby powstawać taki, stworzony właśnie z dwóch takich łańcuchów. No i teraz tak, weźmiemy sobie może inny kolor. No to następny, no to powstawałby taki, który stworzony byłby z takich dwóch połączeń, z takich dwóch grup. Kolejny, załóżmy, niech będzie na niebiesko, byłby taki, który byłby zbudowany ze sklejonych dwóch takich. Raz, dwa, trzy. No to wygląda mi na to, że tyle. Piszę całą, no to N A I. Czyli teraz tak, e, tu mamy o dwa te łańcuchy więcej, czyli raz, dwa, trzy. E, raz, dwa, trzy. Czyli też trzy. Czyli trzy i trzy to mamy sześć jodów, no to szósteczka tutaj powinienem napisać. No i oczywiście tutaj jeszcze plus N A też sześć, prawda? Jako jeden z reagentów może sobie tutaj przesuniemy, zrobimy miejsce. Się zmieścił. No właśnie, no i tak to wygląda. Tutaj temperatura, tak? Czyli tak, mielibyśmy takie aż trzy opcje tutaj powstawania tych związków. trzy, trzy, ok. Dobra, czyli oczywiście tu mamy napisane, że otrzymano cztery różne alkany. Jest to fałsz, jak widać. Otrzymanym w reakcji alkanem o najmniejszej masie był metan. No jest to oczywiście też fałsz. Alkanem o najwyższej masie cząsteczkowej, czyli ten tu. I mamy tam nazwę podaną, więc może sobie tak, tu mamy najdłuższy, no nie tu. Tu będziemy mieli najdłuższy łańcuch węglowy. Tak. No i najbliżej to mamy z którejkolwiek strony, więc niech będzie tak. trzy, cztery, pięć, sześć, czyli to będziemy mieli trzy, cztery dimetyloheksan, prawda? Mamy sześć. No to trzy, cztery dimetyloheksan, no to jest to prawda w takim razie. Czyli jak widać, reakcja tutaj WURTZA, synteza WURTZA, nie jest to tylko klonowanie, bardziej łączenie łańcuchów w zależności od tego, czego użyjemy. I tak proponuję, żebyście się nauczyli, czyli bardziej prawidłowo. Zobaczcie sobie po prostu też jakiś podręcznik czasem, wiem, że mało tego robicie. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, daj suba, poleć mnie znajomym, no i daj łapę w górę. Do następnego filmu. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwę wykupione bronxy i whiskacze.